Witam. A jak witam, to oczywiście z bukietem ogrodowych kwiatów dla Was, drodzy internauci. A więc lipiec, lato, ogród, wypoczynek oraz możliwość udania się nad morze, na plażę. Ale jeśli nad morze, to z gołębiami. Dzisiaj zaprezentuję grupę gołąbków, które typuję na lot ze Żnina. We wtorek start dwieście osiemdziesiąt kilometrów, czyli czwarty lot konkursowy gołębi młodych, rocznik dwa tysiące dwudziesty, jako wiodące grupa wdowców, żniwiarzy, wyżymaczy i żeńców Ryszarda, czyli gołębie na wszystkie dystanse. A więc prezentuję po kolei. siedem siedem pięć Floor Vervoort, piętnaście dziewięćdziesiąt jeden Wyżymaczka, Żenie, czyli Jan Arden piętnaście siedemdziesiąt pięć, piętnaście trzydzieści cztery cudowna wyżymaczka, Floor Vervoort szesnaście sześćdziesiąt trzy, czyli żniwiarz, trzynaście siedemdziesiąt osiem Jan Arden i na samym spodzie piętnaście pięćdziesiąt jeden zwycięzca ostatniego lotu, żniwiarz i obok Żenisia piętnaście dwadzieścia cztery, która wyszła na czoło w gołębiach, które najczęściej lądują w szpicy, czyli Żenisia. Czyli jak widać przekrój gołębi, wyrównana paka. A więc gołębie młode, czwarty lot konkursowy, czyli przed półfinałem. Półfinał już dwudziestego pierwszego lipca z Wyszkowa, to jest czterysta sześćdziesiąt kilometrów do Bogatyni. Półfinał, a finał będzie z północnego wschodu, z Mikołajek bądź Suwałk. Zobaczymy, jak poradzą sobie najpierw Żnin, później Wyszków, ale myślę, że wszystko będzie dobrze. A więc spójrzmy z bliska, jak ta kadra Ryszarda wygląda. Jeszcze raz miłej, pogodnej soboty, jutro niedzieli, zabrać dziewczyny, żony nad wodę i dużo, dużo wypoczynku. A więc zwycięzca, który dobrze wytypuje, otrzyma od Ryszarda młotka. Tak jak do tej pory grupa hodowców, która jest z nich niezmiernie zadowolona. A więc typujemy kadrę Która zwycięży, a więc kwiaty i od góry. siedemnaście siedemdziesiąt pięć for Forward, wyżymaczka Jan Arden, to jest gołąb. No wyżymaczka, ta również cudownego pokroju samisia. Na dole też siedemdziesiątka ósemka dobrze leci. No sześćdziesiąt sześć trzy, trójeczka, mój ulubieniec, piętnaście pięćdziesiąt jeden, to jest typowy żniwiarz. No i żenisia. Tak więc typować, zwyciężać, wygrywać. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.